Dzień dobry, szczęść Boże, witajcie na naszej duchowej odprawie. Przygotowujemy się do Eucharystii na niedzielę osiemnastego stycznia. Zaczynamy od modlitwy o Boże prowadzenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, bądź uwielbiony w swoim Kościele, w swoim Słowie i we wszystkich osobach, które tego słuchają. Chwała Tobie, Panie. Jezu Chryste, w Twoje imię niech stąpi na nas Duch Święty, niech otwiera nasze serca, nasze umysły na to, co chcesz nam powiedzieć. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, pomóż nam zrozumieć, co chcesz nam powiedzieć, pomóż nam otworzyć nasze serca na Twoje słowo. Pomóż nam zawsze wypełniać Twoją wolę. Niech te słowa przemieniają nasze życie. Niech dają nam pokój, dają nam radość, dają nam miłość, dają nam radość, dają nam radość. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Okej. Kochani, pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan rzekł do mnie, Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił mi, to zbyt mało, że jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto słowo Boże. Kochani, co to może znaczyć? Zobaczcie, co Pan chce ci powiedzieć. Ty jesteś sługą moim. W Tobie się rozsławię. Twoje życie jest chwałą Boga. Święty Ireneusz mówił, że żyjący człowiek jest chwałą Boga. Ty jesteś tą chwałą. Co jeszcze Pan Bóg chce ci powiedzieć? Bóg mój stał się moją siłą. To Bóg jest twoją prawdziwą siłą. Jeżeli myślisz, że masz jakieś talenty, umiejętności, nie wiem, majątek, wiedzę, cokolwiek, co zasługujesz swojej ciężkiej pracy, swojemu intelektowi, swojej pracowitości, swojej może bystrości, przebiegłości, no to pewnie częściowo masz rację, ale te wszystkie talenty, całą możliwość, żeby to się stało, masz właśnie od Pana Boga i tak naprawdę On jest twoją siłą. To Pan Bóg ci umożliwia to wszystko, co realizujesz w swoim życiu. Ale może też więcej, gdy otworzymy się na Niego, gdy uznamy naprawdę, że to Pan Bóg jest moją siłą. To zbyt mało, że jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba. O co chodzi? Ja to tak rozumiem. To zbyt mało, że żyjesz tylko dla siebie, dla swojej rodziny. To zbyt mało, bo Bo tu Panu Bogu chodzi o Izraelitów, którzy tylko oni są narodem takim zamkniętym, nie? Że u Izajasza to jest tak, że Pan Bóg zwraca właśnie uwagę, nie zajmuj się tylko swoimi sprawami. Zwróć się do innych osób, które też chcą mnie poznać. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Ty jesteś posłany, ja jestem posłany do pogan, aż na krańce ziemi. Można zadać pytanie, ale któż dzisiaj jest poganinem? Nie ma pogan, to zmierzchłe czasy, dwa tysiące lat temu może byli poganie. A jak nazwiesz osobę, teraz sobie zażartuję, która chodzi do kościółka, która nudzi się na Eucharystii, która przyjmuje opłatek? Jak nazwiesz takie osoby? No, nie wiem, czy to są poganie, ale jeżeli ktoś nie ma w sercu wiary, a religię traktuje jako formę ekspresji kultury, jako jakieś, nie wiem, przyzwyczajenie, coś, co trzeba robić, bo się z domu wyniosło, to chyba możemy pokusić się o określenie, że to są poganie. No, kto to jest poganin? Osoba niewierząca w Boga. To jest poganin. Gdy praktykujemy pobożności, praktykujemy, celebrujemy jakiekolwiek msze, sakramenty i nie ma tam naszego serca, nie ma tam naszej wiary, to tak naprawdę zachowujemy się jak poganie. Więc może ty i ja jesteśmy posłani do ludzi wokół nas, do tego, żeby może czasami powiedzieć swoim bliskim, nie, że idziemy do kościółka, tylko idziemy na spotkanie z Chrystusem, który za nas umarł. Że te, to, co ksiądz czyta, to nie jest jakiś tam tekst sprzed dwóch tysięcy lat, tylko to jest Słowo Boże, które ma moc. Naprawdę ma moc. Że ten opłatek, który ksiądz rozdaje, to nie jest jakiś tam biały chlebek, raz bardziej, raz mniej smaczny, tylko to jest prawdziwe ciało i krew Chrystusa, które nas wstępuje, które nas przemienia, które nas uświęca, które nas ratuje. I to jest taka prawda. Więc ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Chyba nie musimy iść na, na krańce ziemi, aby dotrzeć do osób, które tak naprawdę są niewierzące. Więc znowu pojawia się takie zadanie. Kochani, bycie chrześcijaninem to jest bycie osobą, która jest gotowa dzielić się swoją wiarą z drugim człowiekiem.
Psalm. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej ani płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. W zwoju księgi jest o mnie napisane, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich. O czym Ty wiesz, Panie? Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Ta wola Boga to musi być coś strasznego, co? Jej, kto jest, kto mógłby wolę Bożą wypełniać? A jednak nie chciałeś ofiary krwawej. Tak? Bóg nie chce twojego cierpienia, lecz otwarłeś mi uszy. Bóg chce, żeby twoje uszy były otwarte na Jego słowo. Tak domyślam się również oczy otwarte na drugiego człowieka, na świat. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Zobacz, Bóg nie chce cię upokorzyć za, nasz, za twoje grzeszne życie, za moje grzeszne życie. Nie chce nas upokarzać. Bóg jest dobry. I wtedy powiedziałem, oto przychodzę. I uwaga, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. Ja myślę, że to jest wspaniała wskazówka dla nas. Szukajmy woli Bożej w naszym życiu, a będziemy przepełnieni radością. Bo Bóg nasz jest Bogiem, który jest troskliwy, miłosierny, wszechpotężny. I On naprawdę chce, żebyśmy byli bardzo szczęśliwi. Jak czasami czytamy o świętych, którzy cierpieli, czytamy historię różnych męczenników, to jest specjalna łaska. To jest droga specjalna, na którą te osoby się zgodziły. Ale najczęściej tak nie jest. Nie ma potrzeby cierpienia dla Boga, bo że Bóg jest taki okrutny. Bóg jest naprawdę dobry. Drugie czytanie. Z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Paweł, z woli Bożej powołany na apostoła Jezusa Chrystusa i Sostenes, brat do Kościoła Bożego w Koryncie, do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości wespół ze wszystkimi, co na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Jesteśmy powołani do świętości wespół ze wszystkimi. Twoje prawdziwe powołanie to jest powołanie do świętości. To może brzmieć jakoś tak abstrakcyjnie, ale można to rozumieć tak, że naszym powołaniem jest pełne zjednoczenia z Bogiem. Ja tak się czasami zastanawiałem, co to znaczy zjednoczyć się z Bogiem, zjednoczyć się z Chrystusem. I e, przyszła mi do głowy taka śmieszna metafora. Przepraszam, to będzie duże uproszczenie. Ale wyobraź sobie, że jesteś jakimś, jak, że ja i ty jesteśmy przenośnie samochodzikami, nie? Że jesteśmy jakimiś takimi, nie wiem, starymi trabantami. Chociaż niektórzy młodzi mogą nawet nie wiedzieć, co to są trabanty. A gdy zjednoczymy się z Jezusem, to będziemy jak lśniące Ferrari, jak silne Range Rovery, jak niesamowicie atrakcyjne inne auta, które mogą bardzo, bardzo dużo. I taka to jest ta możliwość, gdy łączymy się z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Taka jest nasza droga, nasze powołanie do świętości. Aklamacja. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto jest tym Słowem? Cóż to za Słowo Boże, które stało się ciałem? Otóż to jest właśnie Jezus Chrystus. I ci, co przyjmują Jezusa za swojego Pana, ci, co żyją też sakramentami, ci, co przyjmują Słowo Boże, otrzymują moc, aby stali się dziećmi Bożymi. To jest niesamowite. I naprawdę jesteśmy dziećmi Bożymi. To jest nasza prawdziwa tożsamość. Myślę, że możemy tym się niesamowicie ucieszyć, że Pan Bóg nas czyni swoimi dziećmi. Wspaniałe. Ewangelia według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie, ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, Jezus Chrystus był naprawdę człowiekiem, jest naprawdę Bogiem, naprawdę przyszedł na świat, żeby nas zbawić. I oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest bardzo ważne, że nie ma takiego grzechu wielkiego, którego Jezus nie jest w stanie wybaczyć i obmyć swoją krwią, gdy Mu go oddajemy z serca. Oczywiście w pierwszej kolejności w sakramencie pokuty, pojednania, w spowiedzi. Gdy nie mamy takiej możliwości, gdy nasze życie jest, powiedzmy, trudniejsze, to warto wierzyć, że w takiej osobistej modlitwie, w osobistym zawierzeniu, w osobistej skrusze też Jezus przyjmuje nas. Ale też, kochani, nie ma tak drobnych spraw, tak drobnych grzechów, które nie warto byłoby Mu oddawać. Też w innym miejscu Słowo Boże mówi, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Co to znaczy? To znaczy, że tak naprawdę zły duch ma do nas większy dostęp, że on nas w pewnym sensie kontroluje, czy może nie, że do końca, ale ma wpływ na nas większy. Więc nie ma co ignorować jakichś naszych lekkich grzechów. Kiedyś rozmawiałem z pewnym wykładowcą u nas na uczelni, na Akademii Katolickiej i się go spytałem, jakie może być duchowe podłoże depresji. No tak, tak po prostu luźna rozmowa była. I to żaden dogmat, tylko prywatna opinia tego księdza, który powiedział, że jego zdaniem grzechy takie lekkie, powszednie, takie, które po prostu regularnie popełniamy, to one właśnie stoją u źródeł depresji często. Że to one jakby rozmywają nas, odbierają nam radość. Nie możemy tego ignorować. Więc Jan daje świadectwo, że Jezus jest Synem Bożym, czy jest Bogiem, bo jak ktoś jest, jak ja jestem synem człowieka, to jestem człowiekiem. Jak Jezus jest Synem Bożym, to jest Bogiem. Oczywiście analogia jest taka, jak jesteśmy synami Bożymi, to no, jeszcze nie do końca wiadomo co, ale na pewno w nas jest wielki pierwiastek Boży, boskości i droga nasza prowadzi do zjednoczenia z Chrystusem. Tego wszystkiego Wam bardzo serdecznie życzę. Jezus pokonuje każdy grzech. To jest ten właśnie, który gładzi grzech świata, a my nie ignorujmy faktu, że jesteśmy grzeszni. Nie zgromadźmy tego, bo wszelki lęk, wszelki niepokój, brak radości, jakaś taka niepewność. Ja myślę, że to dużo tych rzeczy ma swoje źródło właśnie w grzechach, które nas obciążają. Więc kto może, to w najbliższą Eucha, najbliższą niedzielę zapraszam, korzystajcie ze spowiedzi. Kto nie może, w skrusze oddawajcie Bogu swoją sytuację. A jeszcze w księdze, aż nie pamiętam w której księdze, ale jest takie słowo, że jałmużna gładzi wszelki grzech. To też jest, to też jest taka pewna forma, więc to Ach, teraz mi to nie przyjdzie. Więc bardzo dziękuję Wam za ten wspólny czas. Błogosławię Was na najbliższą niedzielę, na Wasz dzień, na Wasz tydzień, na Wasze życie. Niech Pan Bóg da Wam dużo radości, dużo miłości w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia.